Dzień dobry. Ford Auto Grupa Lis, ja nazywam się Kacper Dudczak, a dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować Forda Kuga w pakiecie ST-Line. Mamy tutaj hybrydę plug-in, czyli połączenie silnika spalinowego z silnikiem elektrycznym oraz baterią. Technologia ta pozwala nam tutaj ładować tą baterię z gniazda oraz jeździć na samym prądzie, czyli używamy tylko silnika elektrycznego. Jesteśmy w stanie przejechać do 68 km tylko i wyłącznie na silniku elektrycznym. Jeżeli chodzi o silnik spalinowy, w tym samochodzie tutaj zastosowano silnik wolnossący, benzynowy o pojemności 2,5 litra. Przejdźmy teraz tutaj do przodu samochodu. To, co wyróżnia na pewno Forda Kuga w pakiecie ST-Line, to czarny grill, przednia kamera, na zderzaku tutaj oczywiście czujniki. Jeżeli chodzi o reflektory w tym samochodzie, mamy tutaj reflektory adaptacyjne, w pełni LEDowe, z automatyczną zmianą świateł, zapobiegającą przede wszystkim oślepianiu kierowców jadących z naprzeciwka. Obręcze tutaj w pakiecie ST-Line pięcioramienne, 18-calowe. Jeżeli chodzi o nadkole oraz progi, mamy je w kolorze nadwozia. Z przodu tutaj znajduje się wejście do ładowania baterii. Jeżeli chodzi o ładowanie, możemy tutaj ładować za pomocą zwykłego gniazdka standardowego 230 V ładowarką dołączoną do zestawu do samochodu, co trwa około 6 godzin, bądź też możemy zaopatrzyć się w ładowarkę wallboxa. Wtedy ten czas ładowania skróci nam się do 4 godzin, nawet i poniżej. Przechodząc do bagażnika, możemy go otworzyć na 4 różne sposoby. Albo standardowo przyciskiem na klapie, możemy tego dokonać również z wewnątrz samochodu, z kluczyka, bądź też opcja najbardziej wygodna, jeżeli mamy zajęte ręce, mamy jakieś zakupy, możemy klapę bagażnika otworzyć jednym ruchem nogi. Jeżeli chodzi o klapę bagażnika, tak jak wspomniałem wcześniej, baterie tutaj umieszczone pod podłogą tego miejsca nam tutaj nie ograniczają. Dzięki temu bagażnik jest naprawdę pojemny, bo w standardowej opcji ułożenia foteli mamy 383 litry. Fotele zaraz zaprezentuję, są przesuwalne, także jeżeli przesuniemy te fotele, wtedy ta pojemność nam się zwiększy do 518 litrów.
Tutaj w bagażniku mamy właśnie ładowarkę, tak jak wspomniałem, jest to standardowa ładowarka dołączana do zestawu z samochodem na 230 V, czyli standardowe gniazdko. Tutaj koło dojazdowe oraz całe wyposażenie samochodu. Jeżeli chodzi o wersję ST-Line, fotele oraz kierownica obszyte są czerwoną nicią. Tak jak tutaj wspomniałem, te fotele są regulowane, co pozwala nam na zmianę tej wielkości bagażnika. Możemy te fotele przesunąć sobie do przodu. Możemy również zmienić tutaj pochylenie. Znacznie nam to zwiększy tą pojemność bagażnika. W standardowym ułożeniu mamy tak, wtedy największy komfort dla podróżujących z tyłu. No i naprawdę ogrom miejsca.
Klimatyzacja dwustrefowa automatyczna, podgrzewane fotele przednie oraz tylne fotele skrajne. Podgrzewana także jest kierownica. No i to, co wyróżnia Forda od konkurencji, to podgrzewana przednia szyba. Przechodząc tutaj niżej, mamy pokrętło zmiany biegów. Tutaj znajdziemy przełączenie trybów jazdy. Możemy poruszać się w trybie normalnym, eko, sportowym, śliska nawierzchnia, tryb śnieg, piasek.
W wersji ST-Line podsufitka w kolorze ciemnym. Przechodząc do kierownicy, kierownica skórzana, obszyta czerwoną nicią. Z poziomu kierownicy mamy tutaj sterowanie radiem, odbieranie połączeń oraz tempomat. Zamiast tablicy zegarów mamy tutaj już zamontowany wyświetlacz. Powyżej wyświetlacz head-up. Przechodząc do środka, tutaj mamy wyświetlacz dotykowy, ekran z nawigacją satelitarną, przednia kamera ułatwiająca nam znacznie parkowanie i dojeżdżanie. Ten samochód wyposażony jest ponadto w tempomat adaptacyjny z funkcją Stop and Go. Posiada również system monitorowania martwego pola w lusterkach, a także automatyczne parkowanie. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani tym modelem bądź innymi modelami marki Ford, serdecznie zapraszam do salonu Forda w Opatówku.